Witam was serdecznie, widzowie, na dwóch bardzo dziwnych seedach. Dobra, y, respimy się normalnie na pustyni, ale jak spojrzymy tu, to słuchajcie, jest wioseczka, nic dziwnego, ale jest jeden kowal, drugi, trzeci, czwarty. Ile? Dobra, nieważne. Jest podwodna piramida. Tego to nie widziałem. Ten seed jest generalnie z YouTube'a, będziecie mieli w opisie te seedy. Dobra. Pokażę wam później, jakie itemy możecie zdobyć w ogóle z tych wszystkich skrzynek. Ym, po- Będę je tutaj zbierał. Y, I pokażę wam. Ten seed jest generalnie z YouTube'a, a drugi będzie, który sam znalazłem. Chciałem sobie przejść Minecrafta, ale na Creative'ie, całe szczęście. Ym, No, nie wiem, dlaczego mi się tak zachciało na Creative'ie. Ale ja tutaj właśnie znajdę skrzynkę. Sorry, że zanudzam, ale ja wam pokażę itemy, które ten. Ale generalnie pod nami jest end. Dobra, nie pokazuję wam tych itemów. Pod nami jest end. Rzucę wam ender perełką i pokażę wam, że tu jest end. Patrzcie, generalnie jestem na bedrocku. Ten odcinek był obiecywany od dawna. W ogóle polecam, na kanale jest nowy odcinek z Grow a Garden. Tutaj mamy y, ten w ogóle end, jak mówiłem. Grow a Garden i tak dalej, ale naprawdę. O, to jeszcze portal jest, jak fajnie. Czy ktoś tu się budował, czy to co to jest? Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich seedów, a my przechodzimy do następnego seeda, którego sam znalazłem i doświadczyłem na własnej skórze. Jak za... w ogóle, <laughs> co to było, tam nie ma. Nie powiem czego, bo ten, ja już tam poszłem sobie pod to miejsce. Patrzcie. Tutaj jest, zobaczcie, wioseczka, ale nie respimy się tu. Respimy się tam, tam kilka tysięcy kratek od tego, od endu, ale najdziwniejsze jest będzie. Patrzcie. Dobra, wkopiemy się tutaj. Ojej, no nie, nie cierpię tego wkopywania tutaj. Też właśnie, tu już jest początek. O, zobaczcie. Jak gdyby nigdy nic, ale endu tu nie ma. Endu tu nie ma!
Ja jak grałem, to chociaż było trochę endu. Były schodki. Tutaj nie ma nic. Patrzcie. Tam widzieliście? Nie, ja wam udowodnię. Tu jest cave. Tu nie ma portalu. Rzucę perełką. Tam nam wskazuje. Patrzcie. No co to jest, no? No, ktoś chce przejść grę nie na tym seedzie. Dziękuję. Tutaj wezmę pochodnie, żebyście mieli lepszy widok. E, w ogóle nie polecam grać na takich seedach. Będziecie mieli je w opisie. Ale tutaj nic nie ma. Ej, a chwila. Pod tym. Aha, dobra, tu jest, ale tu nie ma. Patrzcie. Tutaj jej chcesz iść? Nie ma. A na górze? Żebyście nie mieli pretensji w komentarzach. Nie ma. <laughs> Nie ma. Endu nie ma po prostu. Krówka tutaj koło mnie siedzi i powiedz, czy tu jest end?
Nie.
No więc właśnie, krówka. O, i w ogóle tutaj była gdzieś taki cave'ik, postaram się go znaleźć, ale tam były lewitujące wagoniki. Wagoniki w ścianie. Dobra, to jest najdziwniejszy seed, którego sam znalazłem w ogóle. Dobra, o, tu jest ta, ten cave'ik. Tutaj gdzieś powinny być latające tory. Boże, spawner. Dobra. Nieważne. Dobra, nieważne. Do nas, do następnego odcinka. Pa, trzymajcie się.